Chodźcie, tu jest samolot.
Ja jebę, serio.
Czekam na was.
Wykorzystuję te lotnie na zwykłym skakaniu, kurwa. Are you fucking serious? Ja potrzebuję małych potek, ale to później.
Samolot. Samolot leci. Koło nas. Za nami samolot. Dobra, panowie, przygotujcie się na bitwę powietrzną.
Rozjebał całe dwa zespoły.
No kurwa.
Lecę do was.
Ale bomba.
Co mamy z nim zrobić teraz?
Skrzydłem. Ej, kurwa, tam dwóch pospadało. Dwóch już nie żyje. Typo, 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 typo. <laughs> Kurwa, samolot się rozjebał. Jeden został do zabicia. Bardzo ładnie.
Ale bestia!
Masz to sklipowane, Bartek?
Mam. Mam, kurwa.
To było zajebiste.